Hejka widzowie, witajcie na moim kanale. I teraz będziemy nagrywać historyjkę. Dobra, jestem trochę zmęczona, więc zrobię szybko obiad. Pójdę jeszcze do sklepu osiedlowego po makaron, bo się skończył makaron ogólnie. Więc muszę iść po makaron. Dobra, zjechaliśmy. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobra, czy jest tu makaron? Nie ma. Dobrze, zaraz będzie dostawa. Dostawa makaronu. No i super. Ja ją rozłożę i dam pani przy okazji jeden makaron i rozłożę towar. Proszę to pudło zabrać. Dobrze. Dobra. 10 zł. Dobrze. Dobrze, wyciągnęłam portfel z kieszeni. Oj. Dobrze, dziękuję. Do widzenia, do widzenia. Dobra, dojechałam już na piętro mojego mieszkania, w którym mieszkam, jak widać. Dobra, nie wiem po co. Tu będzie sos, tu będzie makaron. Więc tu wrzucam do gotowania makaron. I tu dwa pomidory. No bo jeszcze o. Dobra, ogarnęłam z lodówki, poszukałam, znalazło się więcej makaronu i pomidorów, więc to wstawię, by było co jeść po prostu. Dobra, jest już spaghetti i zaraz zawołam moją córcię. Córcia! Co, mamusiu? Obiad. Już idę. Dobrze, kochani, ja dam sztuczce byś mogła jeść, bo na razie nie możesz, więc zaraz ci dam, tylko odłożę portfel i dam tu wodę. Dobra, mam sztuczce, więc tu sobie jedz.
A, kosmetyki. Dam je tam na razie. Oj. Jakie dobre, jakie dobre. Zdam to tu. O. Tu dam to tu. Dam to tu. To. Dam w ogóle to tu. Tu mam kosmetyki i tu. A, nie wypiłam herbaty. To wypiję. A córcia wypije wodę i tu usiądziemy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapki w górę, komentarze. Pa!